Siemanko w kolejnym odcinku W elektryku bez cenzury. Jeżeli lubicie historię i wydarzenia związane z wojną i tym, jak to było, to zostańcie do końca. Dzisiejszym gościem jest mój serdeczny kolega Marcin Wątroba. Siema Marcin.
Cześć Hubert, cześć wszystkim.
E, e, Marcin, zaprosiłem Ciebie dlatego przede wszystkim, że jesteś fajnym człowiekiem, masz dużo do powiedzenia, e, zrobiłeś fajny biznes, ale chyba głównie dlatego, że e, chyba nie znam innej osoby, która miałaby taką wiedzę na temat e, historii i która by tą historią tak się jarała. No ja pamiętam w podstawówce już to miałeś różne modele, kleiłeś, wszystko wiedziałeś, jak się samolot nazywa, jaki czołg, że ten to jest taki, ten to jest taki. Marcin, jakbyś powiedział kilka słów o sobie, co robisz zawodowo?
Zawodowo aktualnie prowadzę firmę. Jest to biuro podróży militarno-historyczne, które nazywa się Strefa Bojowa Militarne Wyprawy po Europie. I to jest taki pomysł, który przyszedł kilka lat temu do mnie. W czasie kowida straciłem pracę i, i pierwszy raz usiadłem, miałem czas tak naprawdę zastanowić się, co ja chcę w życiu robić. Zajęło mi to kilka miesięcy i przyszedł ten moment, że stwierdziłem, okej, chcę się podzielić tym, co wiem, tym, co lubię robić. I okej, mówię, otwieramy biuro podróży. W czasie kowida, więc to też było, było takie dość ryzykowne, ale wierzyłem, wierzyłem, że to się uda, że ten projekt pójdzie. No i patrząc z perspektywy czasu, cieszę się, że podjąłem to, to ryzyko i cieszę się też, że mogę dzielić się z ludźmi tym, czym wiem, dzielić się swoją pasją, swoim doświadczeniem. To, to jest po prostu super rzecz.
Okej, no wiesz, to, to czuć, nie? To czuć w ogóle to, co robisz zawsze. Ja to, ja to, ja to pamiętam, zresztą nawet jak z historii ściągałem od ciebie, czy mówiłem, co jest, to ty wszystko wiedziałeś, co i jak i zawsze pamiętam wypracowania.
No tak.
Pamiętam, kurwa, wypracowanie trzeba było z historii, dawaj do Martineza, a ty z głowy każdemu coś tam, ty, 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 tak, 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 no to, to było niesamowite, wiesz, ale yy, chciałem, moje drugie pytanie to nawiązuje do tego, co mówiłem, bo ja odkąd pamiętam, to interesuję się historią, ale od kiedy tak naprawdę zaczęła się twoja przygoda z historią, z taką zajawką co do wojen, co do sprzętu, co do, co do faktów historycznych, co do badania w ogóle tego wszystkiego?
Znaczy, sama, sama zajawka to zaczęła się w podstawówce, bo mm, takim moim guru wtedy, w czasach młodzieńczych, był Bogusław Wołoszański. Jego programy tak naprawdę były jedynymi, które można było oglądać w telewizji. Dostęp do książek był mega ograniczony, praktycznie Było bardzo niewiele pozycji na rynku. No i tak to się zaczęło, tak? Eee, różne, różne ciekawostki, które są na zachodzie, można było zobaczyć. No wtedy jeszcze podróżowanie w ogóle to była abstrakcja dla młodego chłopaka, żeby wyjechać gdzieś za granicę, coś zwiedzać, więc to było po prostu no, nierealne. Oglądając te programy mówię, kurde, jest tyle fajnych rzeczy do zobaczenia. Potem zaczęły się książki, e, modele, no i tak powolutku to wszystko, to wszystko szło. No i potem na jakiś czas jakby odszedłem od tego, zacząłem, wiesz, praca, rodzina, no, wiele innych rzeczy pojawiło się w tak zwanym międzyczasie, ale tak powolutku sobie, wiesz, kolekcjonowałem książki, czytałem, no i przyszedł ten moment, że, że chciałem się podzielić z ludźmi tym, tym wszystkim.
No właśnie, e, bo to jest takie moje kolejne pytanie. Mm, ale zanim do tego przejdziemy, zapy- chciałem się zapytać, czy jest jakiś okres historyczny, którym interesujesz się najbardziej? No bo ja znam twoją bardzo rozległą wiedzę na temat nawet pierwszej wojny światowej, drugiej wojny światowej, no ale czy, czy jest jakiś taki okres historyczny, który najbardziej cię fascynuje?
E, tak, i to jest druga wojna światowa, czyli tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści pięć. To jest e, takie moje clue, na którym się skupiam e, i prywatnie, i zawodowo teraz. Też bardzo lubię okres pierwszej wojny światowej, mm, gdzie rozwój techniki militarnej zaczął się powoli rozwijać.
Mhm.
Potem największy skok był w czasie drugiej wojny światowej. No potem to już, e, prawda, te wszystkie współczesne konflikty. Lubię czasami sobie poczytać o tym, ale nie jest to tak, że jakoś mega się wgłębiam, patrzę, co się działo, co jak, czyli no przede wszystkim druga wojna światowa.
A kiedy, bo już tak trochę wspominałeś, ale chciałem cię tu pociągnąć bardziej za język. Um, no bo firma e, strefa bojowa, tak? Jest od kiedy, od którego roku?
Wiesz co, to tak naprawdę zrobiłem sobie trochę taki prezent na urodziny, <laughs> zakładając firmę. E, I to był, to był luty dwa tysiące dwudziestego roku. E, wcześniej prowadziłem już fanpage, z racji tego, że dużo jeździłem e, prywatnie po prostu, żeby sobie pozwiedzać, czy, czy z przyjaciółmi, e, po różnych takich miejscach, które teraz odwiedzam też na wyjazdach i tak naprawdę fanpage założyłem też w lutym, dwa lata wcześniej.
Ten luty to taki, lubisz ten luty, nie?
Tak, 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 luty.
To jest nasz miesiąc zresztą.
Tak, tak, tak.
No.
Biorąc pod uwagę, że jesteś trzynaście dni starszy ode mnie.
Tak, luty. Luty to najlepszy miesiąc.
Tak, więc, więc tak to się zaczęło, więc, więc firma już niedługo będzie miała swoje trzecie urodziny.
Super, gratuluję, bo no, ja tam obserwuję twój fanpage i tam naprawdę masz mocno rozwinięty, no bo trafiłeś taką niszę. Ale czy taki był taki moment, podróżujesz, podróżujesz i myślisz sobie, no zrobię z tego biznes.
E, wiesz, na początku nie. Na początku nie, bo miałem z tego frajdę, wiesz, miałem normalną pracę, mm, mogłem sobie pozwolić na to, żeby sobie wyjeżdżać, wiesz, y, zwiedzać i tak dalej. Ale tutaj przyszli ludzie, e, przyszli znajomi, którzy mówią, hej stary, no mega ci to wychodzi, tak? Ja bardzo dobrze ogarniam rzeczy logistyczne, typu załatwianie biletów, transport.
Wiem, wiem, wiem. Zawsze byłeś poukładany tak właśnie, w bardzo fajny sposób.
<laughs> Tak, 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 tak. Więc, y, więc wiesz, to fajnie to wszystko szło i ludzie mówią, stary, wiesz, w ogóle może zacząłbyś to robić po prostu dla, dla obcych ludzi, tak? E, No wiesz, fajny pomysł i z tym pomysłem zostałem na jakiś czas.
Mhm.
Eee, Potem mówię, dobra, w sumie czemu nie, tak? Eee, Spróbujmy i, i zróbmy to. W międzyczasie jeszcze, wiesz, zakładając firmę pracowałem, e, pracowałem normalnie, bo nie wiedziałem, co będzie, tak?
Mhm.
Z racji tego, że, że mam rodzinę, e, więc wiadomo, że wiesz, trzeba płacić rachunki i tak dalej, i tak dalej. Więc czekałem na to, na co, na to, co się, co się wydarzy i co przyniesie każdy kolejny rok.
Ale fajnie, bo tu spełniłeś, y, znaczy ja bardzo szanuję w ogóle ludzi i właśnie, którzy nie boją się podejmować takiego ryzyka i robić czegoś, yy, czego nie robią inni, co na początku może się wydawać, ale kto w ogóle będzie chciał jeździć na takie wyjazdy, nie? Okazuje się, że no chyba ten rok jest okej, nie? Mówiłeś mi, że się dzieje.
Mm, Tak, ten rok jest przełomowy i, i przyznam, że ilość wyjazdów mnie zaskoczyła bardzo pozytywnie. Mm, Z roku na rok jest tendencja rosnąca i wiesz, bardzo mnie to cieszy. Ludzie wracają.
Mhm.
Wiesz, to jest niesamowite, że no, mam, mam jednego klienta, który był ze mną trzynaście razy.
Wow. I to są tacy pasjonaci chyba, tak?
Przeciąg...
Historyczni, czy po prostu też ludzie zwykli, którzy chcieliby tam coś dowiedzieć się więcej, może coś a propos jakiegoś miejsca, czy to są raczej tacy y, ludzie, którzy naprawdę mocno się interesują historią, tak jak ty?
Mm, mm, Większość to są pasjonaci, ale nie tylko. Teraz taka ciekawostka.
Okej.
Przedział wiekowy osób, które ze mną jeżdżą, jest aktualnie od czternastu do sześćdziesięciu ośmiu lat.
Wow.
I często jest tak, że nawet na chwilę obecną mam kilka takich par, y, gdzie, gdzie jedzie mm, z, ojciec razem z synem. Jest to dla niego forma spędzania też czasu ze swoim, wiesz, dzieckiem.
Wow.
Przykładowo, on dorosły mniej interesuje się historią, syn ma, wiesz, straszną zajawkę, chciałby zobaczyć to, tamto i oni w ten sposób, wiesz, e, spędzają wspólnie czas na takich wyjazdach. E, rodzic dowiaduje się dużo więcej, też wchodzi w ten świat, wiesz, swojego dziecka, poznaje go i to też jest fajne.
Mhm. Wow, ale właśnie przez coś takiego, właśnie nie przez jakieś tam e, telefony, nie telefony, nie, tylko właśnie wow, to jest w ogóle super, nie? Więc Ekstra. Powiem Ci, że jakby mój syn się interesował takim, no on ma trzy lata na razie, ale na pewno, na pewno skorzystam, nie? Bo to jest coś, coś niesamowitego zresztą. No ja znam Ciebie i wiem, jak Ty o tym opowiadasz. Nie opowiadasz o tym tak, wiesz, po prostu, żeby no to jest to, tylko jesteś zajarany tym opór strasznie, nie? Jak małe dziecko.
Hmm.
Marcin, e, miejsce, które zrobiło na Tobie największe wrażenie.
Mogą być dwa?
Możesz mówić dwa.
<laughs> Dobra, słuchajcie. E, Pierwsze miejsce to była Normandia. Normandia i ze strony architektury, ze strony krajo, krajobrazu i ze strony tego, co tam się działo w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, czyli największy, największa operacja desantowa w historii wojen, plaże, film Szeregowiec Ryan i tak dalej, to wszystko.
Czyli to Normandii, tak?
Tak, Normandia, Normandia we Francji, więc wiesz, wow.
Lądowanie w Normandii, no.
Jak pojechałem tam pierwszy raz, mówię, naprawdę jest, wiesz, cudownie. Małe senne wioski, piękne, wiesz, kościoły, wiesz, jedziesz stary, nie wiem, przez pięćdziesiąt kilometrów i na przykład masz kilka różnych plaż, masz klify, masz, wiesz, ogromne plaże piaszczyste, nie? Na przykład jesteś w jednym miasteczku, e, któregoś tam dnia jest przypływ i wiesz, woda, woda dochodzi praktycznie do samych budynków. Jestem tam dwa tygodnie później z inną wycieczką i masz, nie wiem, trzysta metrów po prostu piasku w tym samym miejscu, tak?
I to jest ta plaża w Normandii, którą...
Tak, jedna, jedna z plaż, tak, na których się, wiesz, desantowali, tak?
Wow, ale to musi być
Czy klasztor Mont Saint-Michel, który tam jest jeden z największych przypływów w Europie, że poziom wody podnosi się o sześć metrów w ciągu jednej nocy. I klasztor, no teraz już...
poziom wody o sześć metrów?
Tak. I teraz wyobraź sobie, że masz piękny klasztor, który na przykład jak jest przypływ, to jest cały zalany wodą dookoła. Jak jest odpływ, to wszędzie jest piasek i możesz dojść do niego. Teraz oczywiście jest zrobiony most, ale wiesz, no jak, jak źle trafisz kiedyś, to już nie wyszedłeś na noc z tego klasztoru, <laughs> musiałeś zostać.
Wow. Ekstra, ale to...
Więc no fajnie. To jest, to jest pierwsze miejsce. A drugie, w tym roku pojechałem do Danii. Bywałem w różnych krajach w Skandynawii, no okej, są fajne widoki i tak dalej, ale jakby Dania mnie zaskoczyła bardzo, jeżeli chodzi o, o krajobrazy, o to, co wiesz, co tam się dzieje, co, co natura po prostu potrafi, wiesz, potrafi zrobić i pokazać człowiekowi.
Mhm.
Na przykład też była jedna fajna rzecz, w Danii można po plaży jeździć samochodem. Możesz tam zostać sobie na noc na plaży, piasek jest ubity. No wiesz, no mega, mega fajna rzecz, gdzie wiesz, jedziemy sobie, kurde, wiesz, busem po plaży, tu masz klify, tu masz wodę.
I normalnie możesz wjechać samochodem i jeździć tak bez, bez problemu?
Tak, no dokładnie tak, tak, dokładnie tak. Na, na du- dużej ilości plaży możesz, wiesz, tam gdzie jest ubita, możesz po prostu sobie jeździć samochodem.
Wow.
Wiesz, nie wiem, jak masz kampera, kurde, stajesz na plaży, wiesz, na noc otwierasz rano drzwi, masz morze. No, niesamowite.
Ekstra.
No to te, te dwa miejsca do tej pory zrobiły na mnie największe wrażenie.
Okej. Eee, to jest pytanie, na które czekałem, bo już mi trochę opowiadałeś. Eee, na pewno podczas swoich wyjazdów spotykałeś się z wieloma ludźmi i słyszałeś różne historie. Historie nieoczywiste i historie takie, które, których nie możesz znaleźć y, tak łatwo w internecie. Ma, miałeś jakieś takie historie, spotkania z ludźmi, którzy opowiedzieli ci jakieś historie, które zrobiły na tobie wow, ja nawet tego nie wiedziałem.
Eee, nie wiem, czy mamy tyle czasu. <laughs> Dobra, e, przedstawię no, dwie, ewentualnie trzy historie.
Dawaj.
Pierwsza historia to kilka lat temu postanowiłem zorganizować wyjazd do Finlandii. Finlandia też walczyła w czasie drugiej wojny światowej. Jest to temat taki dość mocno, mocno niszowy. No i pojechaliśmy, pojechaliśmy zwiedzać Półwysep Hanko, który był zajęty, zajęty przez Rosjan po wojnie zimowej. Byliśmy oprowadzani po, po linii Harpaskok, gdzie oprowadzał nas po, po bunkrach, schronach e, były żołnierz wojsk specjalnych fińskich. No i tak sobie pogadaliśmy, on nam opowiada i pyta, skąd jesteśmy. To mówię, że przyjechaliśmy z Polski. On mówi, o słuchajcie, to wam powiem ciekawą historię. Ja mówię, no dobra, dawaj. <laughs> Ehm, Koło tego półwyspu jest bardzo dużo ufortyfikowanych wysepek i Finowie mieli problem, żeby, żeby mieć łączność z tymi wyspami. No wiadomo, nie było telefonów, nie było, nie było krótkofalówek i tak dalej, więc trzeba było po prostu przeciągnąć kabel, wiesz, po wodzie między wyspami, w ten sposób się komunikować.
Mhm.
Jednym z żołnierzy, który tam był, był polski ochotnik, który chciał walczyć z ruskimi. No i ten ochotnik polski zgłosił się do swojego dowódcy i mówi, słuchajcie, dajcie mi kajak, ja w nocy przepłynę na drugą stronę i przeciągnę kabel. Tak dowódca spojrzał, mówi, serio? Mówi, no spoko. No dobra, więc dali mu kajak, dali mu, wiesz, kabel i on w nocy po cichutku pod nosem, wiesz, wrogich żołnierzy sobie przepłynął, przeciągnął kabel na drugą stronę i wrócił. Dowódca mówi, no okej, spoko. Mówi, no dobra, to mówi, a jutro też mógłbym w nocy to samo zrobić? Mówi, no dobra. No i tak, wiesz, popływał kilka razy, więc dowódca woła go któregoś, któregoś dnia i mówi, słuchaj, a nie chciałbyś przeszkolić naszych ludzi do, do pływania kajakiem? Mówi, no dobra, wiesz, no to wiesz, dajcie kajaki, dajcie ludzi i ogarniemy, tak? Więc e, dali kajak, e, wiesz, dowódca wydał, e, wydał kajaki, wydał odpowiednią grupę i stworzyli porszą, pierwszą fińską jednostkę kajakową, <laughs> która, wiesz, rozwoziła po prostu te kable, te kable między, między wyspami.
Wow.
I co ciekawe, jeden z żołnierzy, którego uczył, uczył ten polski ochotnik w Finlandii, zdobył złoty medal na olimpiadzie w latach pięćdziesiątych w kajakarstwie. Więc
Jakie to jest w ogóle, kurwa, jaki to jest w ogóle sztos.
No, ta, ta historia w ogóle jest dla mnie jakimś takim, w ogóle jakimś mind, mindfuckiem, nie?
Tak, tak, więc no wiesz, mówię, no fajnie, wiesz, usłyszeć coś takiego, w szczególności, wiesz, o Polakach. E, inna historia związana tutaj akurat z Holandią. E, polscy żołnierze wyzwalali miasto Breda. I mieszkańcy tego miasta są bardzo wdzięczni, ponieważ miasto zostało wyzwolone bez zniszczenia go. Nasz, nasz generał Maczek po prostu nie bombardował miasta, nie ostrzeliwał z artylerii, oszczędził miasto, Niemcy się wycofali, więc, więc miasto zostało wyzwolone praktycznie nie będąc zniszczone. No i stoi tam na ryneczku w tej Bredzie polski czołg niemiecki podarowany przez, przez Polaków. No i tak wiesz, akurat było zagrodzone, były roboty, roboty domowe, wiesz, drogowe. I tak sobie wiesz, chodzimy, robimy zdjęcia, rozmawiamy sobie. No i nagle e, z mieszkania tuż po drugiej stronie ulicy wychodzi, wychodzi mężczyzna i pyta, taki nie wiem, miał ze trzydzieści lat, i pyta, hej, mówi, e, mówicie w takim innym języku, skąd jesteście? Mówię, że jesteśmy z Polski. I on tak się spojrzał, wiesz, na nas uśmiechnął i takim, wiesz, łamano holendersko-polskim mówi do nas, dziękujemy wam Polacy. Mówię, kurde, wow, wiesz, miło, nie?
No.
Po czym zaprasza mnie do swojego mieszkania, na, żebym wszedł na balkon i z tego balkonu porobił zdjęcia czołgu, bo nie będzie widać, nie będzie widać, wiesz, ogrodzenia. Mówię, no mega miło, no okej. Porobiliśmy zdjęcia, dalej się tam kręcimy, tuż obok tego czołgu był też pub. No i tak podchodzi do nas właściciel tego pubu i pyta się, skąd jesteśmy. Podobna historia jak przed kilku minut. No mówię, że jesteśmy z Polski. On uśmiechnął się i powiedział dokładnie to samo. Dziękujemy wam, Polacy. To też, wiesz, było miłe.
Wow, ale to aż mnie chwyta, chwyta.
E, tak, po czym po dwóch minutach zjawiły się jeszcze cztery piwa dla nas <laughs> od właściciela, od właściciela pubu. To też, wiesz, e, takie miłe, symboliczne było. Po czym zaprosił nas na zaplecze swojego pubu i okazuje się, że tam ma ścianę pełną zdjęć z podpisami polskich żołnierzy, w tym generała Maczka, gdzie nie jest to tak na co dzień dostępne. Myślę sobie, wow, naprawdę, wiesz, naprawdę, naprawdę fajna rzecz, miła.
Niesamowite.
Innym razem jesteśmy w Anglii. Wjechaliśmy na taką, tam taki pancerny event w muzeum w Bovington. No i przyjechaliśmy tam, wiecie, nieprzespana noc, wylot o szóstej rano, czyli już o czwartej na lotnisku, wszyscy pomęczeni, ludzie z całej Polski. Zajeżdżamy tam, no i pojazdy, które miały jeździć dzień później, stały po prostu już wystawione za takimi barierkami metalowymi.
No i tak sobie chodzimy, oglądamy i chłopaki mówią, no szkoda, wiesz, że nie możemy tam wejść i tak dalej. Mówię, poczekajcie, pogadam, może coś się uda załatwić. No i tam stoi, wiesz, stoi przy tych barierkach taki mężczyzna po sześćdziesiątce w kurtce wojskowej. No i tak zacząłem z nim rozmawiać po angielsku. Mówię mu, że my właśnie przyjechaliśmy dopiero co po całej nocy, bardzo się cieszymy, że tu jesteśmy. I mówię, szkoda, że no, pojazdy nie są dostępne, bo chcielibyśmy sobie porobić zdjęcia i tak dalej. On mówi, że no, no wiecie, i tak to wszyscy by wchodzili i tak dalej, więc no ja bym tego nie upilnował, wiadomo, ktoś by coś, nie wiem, zepsuł, urwał, potem ja bym miał kłopoty. Mówię, że jasne, rozumiem. No to więc mówię tam, krzyczę do chłopaków, że no sorry, wiesz, nie, nie da rady, nie? No, tutaj pan pilnuje i tak dalej. No i jak to krzyknąłem po polsku, on tak nagle spojrzał na mnie, mówi, ej, a skąd jesteście, nie? Mówię, że, że jesteśmy z Polski, wiesz. Mówię, no, ci, wiesz, z samego rana przylecieliśmy tutaj, wiesz, na te pokazy i tak dalej. Mówię, z Polski, no. Mówi, słuchaj, e, to było piękne, mówi, dzięki za dywizjon trzysta trzy wchodźcie. I słuchajcie, otworzył nam po prostu te, te, otworzył nam te bramki, mieliśmy po prostu tylko, tylko dla nas możliwość zwiedzania, oglądania tych pojazdów.
<laughs> Ła!
Ludzie po prostu chodzili, wiesz, patrzyli, a, a wiesz, a my sobie tam śmigaliśmy, to było mega miłe z jego strony, tak.
Jaki sztos.
I sama taka, wiesz, wdzięczność po prostu, tak, że, że, że wiesz, Polacy robili dobrą robotę.
Ale to jest niesamowite. Niesamowite. Niesamowite, co, że co, co... No, że to, po prostu to, co my robiliśmy i jak żeśmy zasłu-, jakby jaki wkład mieliśmy w wyniki i w ogóle w to, co się działo podczas drugiej wojny światowej, to jest coś niesamowitego. Wow, ta historia.
Tak,
Jakbyście chcieli więcej takich historii, to, to oczywiście do Marcina na wyjazd i myślę, że Marcin się chętnie podzieli.
tak, tak, za...
A masz jakieś miejsce, do którego szczególnie chciałbyś pojechać, w którym jeszcze nie byłeś?
Mam. Mam, e, chciałbym, chciałbym pojechać do Stanów. Chciałbym zobaczyć e, Pearl Harbor na Hawajach. Chciałbym zobaczyć e, ichniejsze muzea, też pokazy lotnicze, największe poka- wydaje mi się, że największe, jedno z większych pokazów lotniczych w Oshkosh. E, Plus no, ogólnie zobaczyć, wiesz, Stany jako, jako Stany i pod względem, wiesz, e, militarno-historycznym, i pod względem architektury, i pod względem krajobrazów, no, e, piękny, piękny kraj i mam nadzieję, że kiedyś to, to marzenie zrealizuję. Tak, taki.
A myślałeś o Patronite'cie? Żeby założyć Patronite'a?
E, Wiesz co, przez chwilę nawet założyłem. E, Założyłem Patronite'a, ale wiem też, że Patronite wiąże się z tym, że trzeba Trzeba. W moim mniemaniu powinno się, wiesz, pisać dłuższe artykuły, robić różne filmy, wiesz, i tak dalej, i tak dalej.
No tak, tak, tak.
A ja przyznam szczerze, że no, jest jedna rzecz, której mi brakuje, to jest czas.
Czas, tak.
To jest po prostu czas, bo e, wiesz, e, przygotowanie wyjazdu e, to nie jest tylko to, że wiesz, ja mm, zamawiam bilety lotnicze, kwaterę, po prostu wsiadajcie i...
Mhm. No nie, to jest cała, cała logistyka, co? Szczególnie, że jak masz taki rozrzut lu- ludzi, którzy z tobą są i czternastolatkowie, i sześćdziesięcioośmiolatkowie.
Tak, tak, tak.
No, ale życzę ci, żeby, żeby, ci, żeby się to spełniło, nie? Mm. Marcin, dobra, przejdźmy teraz do konkretów takich y, związanych z twoją ofertą. Jak wygląda w ogóle twoja oferta?
E, więc zajmuję się organizacją wyjazdów militarno-historycznych. E, Wyjazdy są różne. Są to wyjazdy, gdzie na przykład jedziemy konkretnie na jakiś event, który jest myślą przewodnią. Przykładowo jedziemy do Anglii na pokazy lotnicze związane z bitwą o Anglię, tak jak raptem kilka dni temu wróciłem z takowych.
Mhm.
Oprócz tego na przykład zwiedzamy muzea lotnicze, czyli stricte skupiamy się na lotnictwie. Oprócz tego też skupiamy się na, na miejscach związanych z bitwą o Anglię oraz z udziałem Polaków tam w czasie tych walk.
Mhm.
Innym wyjazdem tematycznym na przykład jest, są różne operacje militarne typu Market Garden, typu lądowanie w Normandii, bitwa w Ardenach.
Czyli takie tematyczne są, takie bardziej takie mm, tematyczne i związane z danym okresem, tak?
Tak, tak, czyli stricte skupiamy się, wiesz, przykładowo jedziemy do Normandii, zazwyczaj, wiesz, w okolicach czerwca, albo, albo stricte na rocznicę, albo tuż przed, albo tuż po, w zależności to już jak, jak, jak tutaj przyjdzie mi to na myśl. No i wiesz, zwiedzamy muzea, na przykład zabieram ludzi na każdego dnia na różną plażę. Oprócz tego mam ze sobą no, taki segregator ze zdjęciami, z opisami różnymi, et cetera. I na przykład wyobraźcie sobie, że bardzo lubię, lubię takie, takie rzeczy pokazywać uczestnikom. Widzicie zdjęcie historyczne z czterdziestego czwartego roku, na przykład, nie wiem, żołnierzy przechodzących przez, nie wiem, zniszczone miasteczko, czy zniszczony czołg, czy to aliancki, czy niemiecki, przy jakimś budynku, takim charakterystycznym miejscu.
Mhm.
Ja razem z tym zdjęciem zabieram was do tego miejsca. Wyobraźcie sobie, że ten budynek dalej stoi i wygląda tak samo.
A, ja pamiętam, że ty wrzucasz do siebie na, mm, na i to jest, to jest zajebiste, na media, social media, że masz jakby ten sam budynek i z boku budynek, y, y, który jest teraz.
Tak.
A to, to jest mega, to jest sztos.
Tak, i do tego jest historia nie zawsze super pełna, długa, czasami jest krótka, czasami jest naprawdę długa. Co tam się wydarzyło, czyli dlaczego ten czołg został zniszczony, jak został zniszczony, co tam się wydarzyło, więc wiesz, to jest takie poznawanie historii no, w inny sposób, i takie lokalizacje kiedyś i dziś, no to jest super, ja bardzo lubię pokazywać, pokazywać uczestnikom takie, takie miejsce i powiem wam, że najdłużej, kiedy szukałem na Google Maps, miałem tylko miejscowość, gdzie zdjęcie było zrobione.
Mhm.
Zajęło mi trzy godziny po prostu jeżdżenia po mapie, żeby znaleźć konkretnie to jedno miejsce.
Ale udało się i jak zabrałem tam ludzi, mówię, wow, zajebiście, naprawdę
Ja. Nieźle. Powiem ci, że w ogóle ty jak ty o tym opowiadasz, to mam ochotę mimo tego, że ja się jakby no, może nie to, że nie interesuję, ale, ale gdzieś yy, no na pewno nie na takim poziomie jak ty i pewnie wielu yy, ludzi yy, pojechałbym na przykład właśnie do Normandii, nie?
fajne, fajne.
Jak o tym opowiadasz, to po prostu widzę już tą plażę i ja pamiętam gry z, ten etap w, w Call of Duty, którego nie mogłem przejść i ja mówię, kurde, co tam się kurwa musiało dziać, nie?
No, tak. <laughs> No, tak.
Marcin, plany na najbliższy rok.
No, chciałbym zrealizować przede wszystkim e, takie kultowe miejsca związane z drugą wojną światową, czyli wyjazd do Normandii, wyjazd na Market Garden, wyjazd mm, związany z bitwą w Ardenach. Oczywiście Finlandię, bo to kraj, który bardzo mnie zaskoczył pozytywnie, jeżeli chodzi o, o moją tematykę. Dania, Czechy, Berlin i z takich nowych rzeczy bardzo bym chciał odwiedzić w tym w przyszłym roku Szwecję, która też ma bardzo, bardzo ciekawe rzeczy, które, które można zobaczyć, więc, więc mam nadzieję, że uda się to wszystko zrealizować. No mam jeszcze kilka pomysłów. Wszystko zależy tak naprawdę od tego, czy będą chętni, bo ja często wystawiam oferty takie, wiesz, związane na przykład, że słuchajcie, na cztery dni jedziemy na przykład do Austrii na pokazy lotnicze.
Mhm. Jasne.
I zgłaszają się spotterzy, kurde, i wiesz, i jedziemy, tak?
Wow, fajnie, fajnie, super. Eee, <laughs> zawiesiłem się. Eee, chodzi mi F S po głowie.
<laughs>
<laughs> Eee, Marcin, gdzie cię można znaleźć?
Rozumiem. W całej Europie.
<laughs>
<laughs> Wszędzie, gdzie coś się fajnego, fajnego dzieje.
No ale nie, wiesz, jakby oczywiście wpiszemy tutaj w opisie, ale gdzie, gdzie, gdzie cię można znaleźć?
Jasne, jasne, jasne. E, więc tak, e, znajdziecie mnie na stronie internetowej w w w kropka strefa bojowa kropka p l. Tam przede wszystkim e, są oferty wyjazdów, które organizuję. Cały harmonogram, cena, data. E, oczywiście zawsze jak są jakieś pytania, proszę o kontakt, najlepiej telefoniczny, lubię rozmawiać z ludźmi bardziej niż, niż pisać, e, pisać maile. Znajdziecie mnie też na social media, czyli Facebook, e, Instagram. No i tam przede wszystkim zdjęcia, relacje na żywo i tak dalej.
Mhm.
I tak ostatnio sobie zdałem sprawę, że opublikowałem na Facebooku już ponad osiem tysięcy zdjęć.
A ile ty masz followersów tam?
Chyba coś w granicach dwudziestu trzech tysięcy aktualnie.
Super.
No więc tak bardzo, bardzo, bardzo się cieszę i jest też trochę osób z zagranicy, to też zawsze, wiesz, fajnie motywuje, że, że można fajne rzeczy pokazać, co się dzieje, wiesz, i w Polsce też, bo ja też jeżdżę po Polsce z ludźmi.
No tak. Mhm.
E, więc też fajnie można nasz kraj zareklamować po prostu, bo u nas też jest bardzo dużo fajnych takich, wiesz, rzeczy, które można pokazać, a nie każdy o tym wie.
Marcin, ja Ci dziękuję bardzo za rozmowę. Wiesz, dziękuję Ci też za to, co robisz, bo pokazujesz tak naprawdę, co się działo, trochę nieoczywistych faktów. Szerzysz tak naprawdę to, co zbudowało Polskę, co zbudowało naszą historię, świat. Gratuluję Ci też pomysłu, odwagi. No i co? I życzę Ci przede wszystkim, wiesz, zdrowia, bo ja myślę, że zresztą sobie poradzisz. A Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się spodobał materiał, dajcie subskrypcję. Będzie więcej takich ciekawych, nieoczywistych, nietrywialnych odcinków. Także do zobaczenia.
Do zobaczenia, trzymajcie się.
Trzymajcie się.